Tak.
Mówił Pan o zespole zadaniowym powołanym do audytu ścieżek rowerowych.
Tak.
Proszę powiedzieć, jak przedstawia się sytuacja w Krakowie na tle innych miast w Polsce?
Zespół zadaniowy powstał uhuhu chyba z osiem lat temu i tak sobie działamy od ośmiu lat, kłócąc się potwornie.
Mhm.
Znaczy mówię my, ale ja w innym wcieleniu, bo tutaj jestem jako generalna dyrekcja, ja na pół etatu pracuję w generalnej dyrekcji, natomiast w zespole pracuję społecznie.
Mhm.
I no, mamy kilka narzędzi do zastosowania, czyli właśnie standardy techniczne. Wszystkie projekty dróg rowerowych powinny być zgodne z tymi standardami, nie zawsze są.
Mhm.
No i dostajemy do wglądu projekty i staramy się je poprawić.
Mhm.
Przez te osiem lat wychowaliśmy sobie trochę projektantów i niektórzy już przynoszą naprawdę świetne projekty, już po iluś tam audytach wiedzą, jak to trzeba zaprojektować, natomiast no, cały czas się pojawiają kwiatki takie, że, że głowa boli, bo, bo, no bo droga rowerowa to nie jest chodnik, to nie powinien być chodnik, to powinno być ułatwienie dla rowerzysty, a nie tor przeszkód, na który w ogóle nie można wjechać.
Mhm. Mhm. Mówi Pan o tych ośmiu latach w Krakowie, czy ośmiu latach w ogóle?
Ośmiu latach w Krakowie. Kraków jest jednym z pierwszych miast, gdzie takie procedury zafunkcjonowały. One jeszcze funkcjonowały wcześniej w Gdańsku, natomiast w Krakowie one są najlepiej formalnie umocowane.
Mhm. Mhm.
No i tak jak mówię, procedura oznacza również awanturę, <laughs> ale myślę, że rezultaty tych awantur są coraz lepsze. Nie jest różowo, nie jest tak, że wszystko mamy w tym momencie świetne, zresztą rowerzyści się skarżą.
Mhm.
Natomiast moim zdaniem Kraków ma w tym momencie bardzo dobry punkt wyjściowy i właśnie jako generalna dyrekcja w tej chwili korzystamy z tych doświadczeń i staramy się je przeszczepić na resztę kraju.
Mhm. Mhm. To znaczy właśnie, że Kraków jest wzorem dla pozostałych miast?
E, tak, w tej chwili tak. Mimo niedociągnięć to jednak no, Kraków jest wzorem.
Mhm. A co udało się zrobić przez te osiem lat? Konkrety?
E, no, mamy sporo e, przykładów dróg rowerowych zdecydowanie poprawionych, e, począwszy od Ronda Mogilskiego, gdzie znowu też tam są problemy jak najbardziej, natomiast no, udało się tam sporo rzeczy wyprostować i, i w związku z tym na kilku podstawowych relacjach przynajmniej ruch rowerowy jest znacznie łatwiejszy niż był przed, przed remontem.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, czy ktoś to jeszcze pamięta, jak się przebijali, przebijaliśmy na rowerze przez Rondo Mogilskie. Bardzo fajny przykład w tej chwili to jest ulica Starowiślna wyremontowana.
Mhm.
Tam ruch rowerowy został, no, jedziemy krótszą, krótszą drogą, jedziemy na wprost, mamy więcej zielonego światła i właśnie droga rowerowa jest oddzielona od chodnika.
Tam jest pół na pół, chodnik i... Mhm.
To też takie novum. Pierwszy raz te standardy aż tak bardzo zostały zastosowane, że droga rowerowa jest poniżej, a chodnik jest wyżej i w związku z tym większość pieszych jednak nie włazi na, na, na tą drogę rowerową.
Mhm. Tak.
E, Trasa Tyniecka to jest naprawdę bardzo dobrze zaprojektowane i bardzo dobrze rozwią- wybudowane rozwiązanie.
Mhm.
I pewnie jeszcze kilka innych przykładów. W tej chwili nie wiem, czy to już jest gotowe, ale pierwszy raz w Krakowie została poprawiona droga rowerowa pod kinem Kijów, przejazd przez Aleję. Tam było takie ułatwienie, które powodowało, że rowerzysta musiał złamać trzy przepisy, żeby skorzystać z tego rozwiązania. W tej chwili po raz pierwszy w ogóle to też trzeba podkreślić, że miasto się przyznało w pewien sposób do błędu i jeszcze raz zrobiło tą ścieżkę rowerową, tym razem porządnie.
Mhm. Mhm.
I to jest też takie właśnie wzorcowe rozwiązanie, że na skrzyżowaniu rowerzysta jedzie na wprost, a nie jedzie gdzieś tam dookoła tego skrzyżowania, łamie przepisy, prawda, przecina podwójną ciągłą, jedzie po chodniku, po przejściu dla pieszych i, i, i wpada po drodze pięć razy pod samochód, bo, bo tak właśnie było.
Mhm. Mhm.
Teraz nie wpada pod żaden samochód, jedzie na wprost.
Co na przyszłość, jakie plany? Mhm.
Do zrobienia jest bardzo dużo. Właściwie takie dwie sprawy bardzo duże. To jest ruch rowerowy w ścisłym centrum, czyli w obrębie drugiej obwodnicy, Aleje, Podgórze Stare.
Mhm. Mhm.
Tu, tu rzeczywiście przydałoby się sporo ułatwień i to niekoniecznie w postaci kładek przez Wisłę, chociaż też. Na przykład ruch rowerowy pod prąd ulic jednokierunkowych, to jest absolutny standard wszędzie na świecie.
Mhm.
No i druga bardzo ważna sprawa to jest skomunikowanie tych dzielnic niedostępnych w tej chwili rowerem z centrum Krakowa, Prokocimia, Bieżanowa, Kurdwanowa, gdzie, gdzie, gdzie rowerem się jedzie fatalnie.
Mhm. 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 Mhm.
No i właśnie dróg rowerowych niestety nie ma. Natomiast jeśli chodzi o, o całą Polskę, to, to też warto o tym mówić.
Mhm.
Potrzebna jest dość fundamentalna zmiana przepisów i to prawa o ruchu drogowym i prawa budowlanego, dlatego że w tej chwili widać, że no są z tym ogromne problemy i, i Polska tu jest krajem niezwykle egzotycznym, zupełnie inaczej sobie radzi z tymi sprawami niż cały świat, to znaczy sobie nie radzi.
Mhm. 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 Czy jest szansa na to, że będziemy drugą Holandią?
No myślę, że szansa zawsze jest. Trzeba zrobić ten pierwszy krok, może już nawet go zrobiliśmy.